Cześć widzowie, cześć youtuberzy. Zapraszam was na motocyklowy odcinek w grudniu. Taka jest pogoda, a ja postanowiłem się przejechać. Posłuchajcie, krótko i na temat i noworoczne życzenia. No to dzień dobry, motorku. Przejedziemy się. Kurczę, grzane manetki są. Cieplutko. Stopni nie za dużo, bo chyba plus dwa. <laughs> Ale rundalek bezcenny. Hopsa. Jedźmy gdzieś. Nie wiem gdzie, ale dobry i kawałek. Uhu. Ekstra. O. Jeszcze słońce jest. Ale bajera na motocyklu. Trochę lusterka brudne. A, szczególnie. No. Shifter tak średnio tu działa. Ja, ale bajera. W sumie wam powiem, że wcale nie jest zimno. Przynajmniej te chwile, pięć minut jak wyjechałem. Tu, tu, tu. Uhuhuhuhu. Elegancko. A to mnie wszystko podkusiło ten gościu, którego, bo byłem rano z tym, z Piotrusiem na rowerku i jechał gość też na K T M-iku właśnie trzysta dziewięćdziesiąt Adventure. I to mnie podkusiło, żeby też wyjechać. Póki jeszcze jest słoneczko i się przejedziemy. Może nie jakoś super daleko, ale chociaż trochę.
Chociaż kawałeczek. Błota nie ma za dużego. Słońce za to jest i to jest najważniejsze. Kurde, ta kurtka skutero śnieżna to naprawdę się sprawdza. To jest ekstra. Jedynie co, to zaraz szybkę sobie trochę podniosę. O. No, wyluzuj się. Cyk, cyk, cyk. Nie będzie tak wiało. Też nie będzie tak wiało w y, mikrofon. Jest dzisiaj, kurczę, grudzień i to, żeby wam nie skłamać, zdaje się, że dzisiaj jest, który dzisiaj? trzydziestego grudnia. Nie, dwudziesty dziewiąty. O, dwudziestego dziewiątego grudnia, a ja <laughs> na motocyklu. Jak to się często zdarza? No nie zdarza się, to praktycznie wcale, ale ta aura teraz u nas taka pogoda, że się da. No i motocykl mam odpowiedni do tego, żeby właśnie taką sobie przejażdżkę dzisiaj tutaj urządzić, słuchajcie. Na motocyklu. No ale dawno w to nie grali, żeby Fabik jeździł dwudziestego dziewiątego grudnia motocyklem i nie była to Hiszpania, albo Portugalia, albo jakiś inny kraj, w którym jest ciepło. Ale u nas jest naprawdę też bardzo dobrze. No po prostu popatrzcie sami, słoneczko z tyłu za mną. Mamy plus trzy stopnie. Jest dosyć sucho i mogę się przejechać motocyklem. I jak tylko usiadłem na ten motocykl, to od razu wam mówię, że kawałek tylko przejechałem i już mówię, kurczę, jak jest fajnie. Tego mi brakowało. Fajnie jest pojeździć kładem, bo też na kładzie ostatnio jeździłem. Mam teraz też i kłada dostępnego. Jest frajda z jazdy kładem. Ale to nie to samo, co na dwóch kółkach. Niby podobnie, niby dalej ciekawie, ale na motocyklu to jest na motocyklu. Te ruchy, to wszystko, to zupełnie inna Inne odczucia. Człowiek się po prostu mega cieszy, nie? Jak sobie może pojeździć motocyklem. No szczególnie jeśli to jest grudzień i ta rozłąka od motocykla teraz, no nie wiem ile tam zostało do wiosny, sto osiemdziesiąt dni. Tak mi się coś kojarzy. No to trochę jeszcze zostało. Teraz ze trzy miesiące znowu będzie posłucha, bo też ta pogoda taka łagodna niedługo się skończy. Będzie zima. Musi przyjść zima, taka normalna zima. No, jakiś śnieg się zrobi i wtedy już tym motocyklem u nas na pewno się nie da pojeździć. Ale dzisiaj jest dokładnie tak, jak powinno być. Na motocyklu. <laughs> Kurde. Zastanawiałem się... A, podkusiło mnie to, jak wam mówiłem na początku, że będąc rano na rowerze, bo poszedłem sobie na rower z Piotrusiem, jechał sobie gość akurat też K T M trzysta dziewięćdziesiąt. Spokojnie, ale jak zobaczyłem to, ja na tym rowerze z Piotrusiem, Piotruś mówi, o, motorek jedzie. Mówię, kurde, no fajnie. Skoro on może, to ja też mogę, no. To wróciliśmy na chatę i szybko jeszcze zdążyłem na chwilę, na jasne, zanim zajdzie słońce, bo te słońce zachodzi teraz bardzo szybko. Ten dzień jest krótki. Chociaż dni już są teraz dłuższe, nie krótsze. Ale to wszystko bardzo szybko się kończy, ta pogoda. I możliwość pojeżdżenia motocyklem. Kurde, ale fajnie. Z tyłu słoneczko piękne. Normalnie chyba wam wrzutkę jeszcze zrobię. W ogóle jest mega się przejechać motocyklem, no. Ja wiem, po mieście w ogóle, w dużych miastach to wiele osób jeździ. Jak sobie pomyślę w ogóle teraz o tym, że u nas e, jest w tej chwili e, taka pogoda, jeździmy sobie na motocyklu, kurde, ale pięknie. A moi znajomi wrzucają zdjęcia z naszych gór i w zasadzie nie tylko z gór, ale i z tych. Z, nie tylko z naszych gór, ale i włoskich gór, ale z naszych gór, gdzie jest śnieg i jeżdżą sobie na nartach, a ja jeżdżę sobie motocyklem. <laughs> A oni jeżdżą na nartach. I to jest ciekawa sytuacja, to jest w ogóle coś takiego trochę innego. Bo w jednej części kraju mamy zimę, a u nas tej zimy nie ma. I pomimo tego, że przeważnie w naszym regionie wcześniej, do tej pory były takie warunki, że był śnieg, tak dzisiaj tego śniegu tu nie ma.
U nas ten klimat trochę się też zmienił i mamy coraz to inne warunki, tak naprawdę. Ale jedno, co jest dobre, to nie ma u nas skrajności pogodowych, czyli nie mamy tutaj tornad, jakichś bardzo wielkich ulewnych deszczów, podtopień. Bardzo rzadko się to zdarza. Tak samo wichur, jakichś takich, które by powodowały to, że pogoda jest niebezpieczna, to u nas rzadko się zdarza. Kurde, tędy to chyba jeszcze nigdy nie jechałem. A tak skręciłem na głupa, mówię, zobaczę, co z tego wyjdzie. I tak tutaj jest, o proszę. Jeśli chodzi o szutrowe drogi, to u nas ich nie brakuje w regionie. Tylko nie wiem, czy dobrze skręciłem, kurczę, może tam trzeba było skręcić. No mniejsza z tym. Zamówiłem sobie do K T M a. O, jaki ładny widoczek, patrzcie. Kurde, super. Z tymi końmi. Ekstra. O, błoto. Zamówiłem sobie do K T M a opony. Takie kostkowe, ale nie mam ich zamontowanych, bo się okazało, że tylną zamówiłem dobrą, ale przednią zamówiłem rozmiar dobry, ale to jest wzór bieżnika, który zakłada się na tylne koło, a nie na przednie. W krosówce. I kurczę, nie mam założonych kostek, więc taka jazda na tych oponach dualowych to taka teraz jest dobrze, bo nie jest, nie ma błota, nie ma też piachu, więc jest w porządku. Ale ogólnie to na jesień i zimę będę zakładać kosteczki, żeby można było sobie na nich pojeździć, bo takie błoto jak tu albo tu dalej może być dla mnie niebezpieczne. Patrzcie jak. Normalnie tu środek lata, krowy biegają. No tutaj to ślisko na tym jak diabeł. Proszę bardzo. <laughs> Haha. Kurde, jaki folklor. Ale rewelacja w ogóle, super, nie? Mega się przejechać. Bałem się trochę, że będzie bardzo zimno. I dzisiaj wziąłem sobie kurtkę. Mam spodnie narciarskie założone na dresik, a pod dresem mam termobieliznę. A na górze mam tylko podkoszulek z długim rękawem bawełniany. Do tego bluzę na wierzch z kapturem, na tą kamizelkę taką e, ocieplającą, ale cienką, taką systemową, windstopper.
I na to założyłem moją kurtkę, którą mam na skutery śnieżne. I powiem wam, że jest rewelacja. Dużo lepsza jest ta kurtka na skuter śnieżny od takiej kurtki motocyklowej z podpinkami ciepłymi i z membranami. To jest też kurtka, która ma ocieplinę. O, patrzcie. Dziad. <laughs> Gdy mamy tę kurtka ma i ocieplinę, i e, tą, jak to się nazywa? I membranę gora, goreteksową. I spoko to naprawdę, ale przede wszystkim ona jest luźna. Kurtka musi być luźna. Okazuje się, że jak jest luźna, to jest dużo, dużo lepiej. O, ktoś tu szedł bombą samochodem. O, patrzcie, jaki domeczek fajny sobie ktoś postawił. Przy lasku. Rewela. Ale widoczek. Czy tam ktoś stoi, czy to też jakiś straszak? Straszak. Kurde, taka jazda w grudniu w Polsce. U mnie to naprawdę rzadko się zdarza, bo ludzie w miastach to jeżdżą, ja wiem, że jeżdżą. Ale tutaj, u nas, na wsi, no tak, no jeżdżą ci skuterowcy, wszyscy niezniszczalni i tacy tam, ale, ale nikt inny. Chyba. <laughs> Bo ci na wsi, tutaj jak mają te skutery, motorki, to po prostu są dla nich jedynym środkiem lokomocji. A dla nas to jest po prostu przyjemność i frajda z jazdy. A dla nich to jest konieczność, więc oni jeżdżą cały rok. Tak też mi się wydaje, że w miastach dużych, jak nie ma śniegu, to też jeździłbym raczej motocyklem czy skuterem, bo są takie korki non stop, że lecz lepiej zmarznąć niż stać w korkach. I to chyba jest prawda. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie jestem, a widzę, że już za chwilę zachód słońca. Ale ładnie, pięknie. Super sprawa. <laughs> Zobaczymy, gdzie wyjadę. Na pewno nie jestem daleko od domu, więc zawsze mogę dojechać szybko do jakiejś głównej drogi i po prostu wrócić.
Jest bajecznie. Ja chciałem, jeszcze na koniec wam tylko powiem, że chciałem wam opowiedzieć troszeczkę, że sezon ten był taki sobie. O, dzień dobry. Proszę bardzo. Spacerki. Pięknie. To znaczy, że miasto gdzieś tu jest. Chciałem powiedzieć, że sezon był taki sobie. Dużo szybkiego latania, szybkich rundek, ale za mało, bardzo mało wyjazdów zagranicznych. To to w tym sezonie dwa dwadzieścia cztery mi nie, nie, nie udawało się. Tym razem nie było to do końca tak, jak chciałbym, żeby to było. Teraz w, na rok dwa dwadzieścia pięć planuję kilka wyjazdów, które już wiem, że dojdą do skutku. Już się ludzie pozgłaszali, podopisywali, więc będziemy kilka tych wyjazdów na pewno zrobię, ale nie za dużo, bo przecież jak widzieliście, Martuś jest w ciąży, a w zasadzie za dwa, za trzy tygodnie będzie z nami moja córka. Więc tych wyjazdów też może nie być aż tyle, nie będą aż takie dalekie, ale kosztem wycięcia tych krótkich, małych wyjazdów latanka może dzięki temu, ojej, uda mi się pojeździć na wyjazdy takie turystyczne, zagraniczne. Chorwacja i Alpy to do zaliczenia musi być. A jesienią spróbujemy Hiszpanię. Nie wiem, czy będą chętni, ale na pewno będę chciał wywieźć tam motocykle. W tym roku się nie udało, ale w przyszłym powinno się to udać. Zaplanuję to lepiej niż w tym. Tak króciutko o sezonie, a jeszcze to, co miałbym wam powiedzieć, to chciałbym życzyć wam szczęśliwego nowego roku. Obyście mieli czas na jeżdżenie, obyście mieli fajne wyjazdy, wasze motocykle były w świetnym stanie i dawały wam frajdę z jazdy. Uważajcie na siebie i nie dajcie się zwariować. Jeździcie tak, jak lubicie, tak jak przynosi wam to frajdę, bo to jest najważniejsze. I nie patrzcie wcale na nikogo, ani na nic, kto próbuje wam coś mówić, że ma być inaczej.
Po prostu korzystajcie. Także ja życzę wam szczęśliwego nowego roku i lecę sobie już stąd mały rundalek na bazę. Ale fajowo się przejechać. <laughs> Ha, ha, ha. Łotototo! Ty. A, tu teraz nie zjedziesz na dół. Poszedłby tu bombą, kurna, któryś na odcinie tak przez cały ten, to by się nagrało.
To by było mocne. A co tam tego białego jest? Jakiś wyciąg na górę?
Możliwe.
Tam, po lewo.
Możliwe, no. Będziemy naprzeciwko, to będzie lepiej widać.